Hej, mamy aktualnie ostatni dzień beta testów nowej broni, którą dostaniemy w najnowszym dodatku. Mówimy tutaj o włóczni. I pomyślałem, że nagram materiał, w którym będę testował te mm, wszystkie spele na tych broniach. Oczywiście przejrzymy sobie każdą klasę i tak wstępnie pokażę wam, jak to wygląda. Nie każdy oglądał ten stream, bo ArenaNet gdzieś tam pokazywała też te wszystkie spele. To oczywiście jest beta, więc niektóre umiejętności, opisy, przeliczniki i tak dalej, to wszystko może się zmienić. No ale tak wstępnie zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Pierwsza rzecz, którą zauważyłem, to na niektórych broniach mamy tak, że z bliska bijemy na blisko, a jak odejdziemy, to automatycznie zmienia nam się włócznia na broń dystansową.
I could outrun a centaur.
Także to jest bardzo fajne. I na początku mamy Rangera, tutaj z tego co widzę, to jest to broń taka bardziej pod power. No i też nie będę tutaj oczywiście tych wszystkich speli mniej więcej tam prześwietlał, omawiał, bo to też nie o to chodzi, to wszystko może się pozmieniać, tylko tak mniej więcej wam pokażę, jak to mniej więcej wygląda. To jest taki podwójny atak, to jest jakiś atak na Range'a, nakłada cripla, na czwórce mamy Evade'a, Leap, to jest doskok, coś takiego. No i na piątce mamy Stealtha Swiftness i to nam zmienia spela od dwójki do piątki, więc jak mamy stealtha, to mamy stealth attack i właśnie nam te spele zmienia, także na dwójce mamy coś takiego, że atakuje trzy razy.
I could outrun a centaur.
Na trójce ten pocisk ma dodatkowo Pierce'a. Na czwórce mamy skok też jakiś wzmocniony. Czekajcie, bo ten reveal effect nie pozwala mi wchodzić. I to jeszcze dazuje dodatkowo. Także zbijamy C C bary. A na piątce mamy Spiderneta. Oto też cooldown mi blokuje, żeby tu rzucić. Rzucamy taką siatkę i target nie może się po prostu ruszać. Też jak widać jest nabijany cripple. Kolejny będzie inżynier. Na inżynierze mamy broń pod kondi. Tutaj mamy bleeding, jest burning. Tutaj też mamy burning. To jest broń na blisko, bo nie można na dystans atakować. Nie każda klasa ma tą opcję, że może atakować na blisko i, i na dystans. I zobaczmy, na dwójce mamy doskok. Też oznaczamy swój target i jak target jest oznaczony, wtedy nasze spele z włóczni mają dodatkowy efekt. Na trójce mamy taką aurę i to jest Electric Artillery. Możemy to jeszcze raz kliknąć i wtedy nakładamy dodatkowe obrażenia. Tak to działa. Tutaj mamy C C.
Na ziemi się pojawia. Mm, no tak. Też w zależności od tego, ile mamy staków. No i na piątce mamy kolejny doskok. To jest swego rodzaju A O E, nakładamy Vulnerability, to jest też Blast, eksplozja. Dwójka też z tego, co widziałem, ona się resetuje w momencie, jak nasz target zginie, więc to jest dość przyjemne. Kolejny jest Guardian. Na Guardianie mamy broń taką hybrydową pod heala i pod D P S-a. Nie wiem, czy można będzie z tego jakąś power D P S-ową broń zrobić. Pewnie będzie ciężko, no ale zobaczymy, jak to będzie. Autoatak bardzo przypomina starego staffa na Guardianie. No i on zadaje obrażenia i leczy. Tutaj mamy coś takiego jak Illuminated Status. Na dwójce mamy taki dash i możecie zauważyć, że nasz kolejny spell będzie Illuminated. No i każdy spell ma jakiś tam dodatkowy efekt, jak jest Illuminated. Na trójce mamy taki obrót, to daje nam boony, też sojusznikom oczywiście, blinduje. Dodatkowo Solar Storm to strzela takimi spearami, no i jak jest Illuminated, no to strzela troszkę więcej tych spearów. I na piątce mamy taki efekt jak Symbol of Luminance. Jak w tym stoimy, no to nasz każdy spell wtedy jest Illuminated przez jakiś czas, ale jak wyjdziemy, no to nie jest. No ale jak będziemy mieli to Illuminated na piątce, więc tą dwójkę też można przerwać, sobie kliknę piątkę i nawet jak wyjdę z tego efektu, no to mam ten Symbol of Illuminance cały czas aktywny. A jak zrobię tego bez Illuminated, wychodzę, to mi to znika. Także gdzieś będzie miało znaczenie, które spele używamy podczas tego Illuminated statusu. I no to chyba bardziej taka healowa broń supportowa, coś, coś w tym stylu. Na Warriorze Speara mamy na dystans. Nie ma takiej opcji, że jak podejdziemy na blisko, to się zamienia na blisko. I na Warriorze mamy generalnie taką mechanikę, że im dalej bądź bliżej stoimy od naszego celu, tym niektóre spele yy, inaczej troszkę działają. Jedynka, dwójka i, i piątka. Na jedynce generalnie rzucamy tym spearem, ale on się roztrzaskuje przy uderzeniu i im bliżej stoimy, tym więcej targetów po prostu tym roztrzaskaniem, shatterem zaliczymy.
I'm ready to unleash.
Na dwójce mamy rzut tym spearem i przy lądowaniu on tworzy eksplozję też. Im bliżej jesteśmy naszego celu, tym ta eksplozja będzie większa. Na trójce mamy Evade, to jest też nasza forma C C. Odskakujemy do tyłu i jest wykonany taki dodatkowy afa, taki dodatkowy atak. Na czwórce mamy Kolejny rzut. To jest Pierce, Dazuje i Immobilize. Na piątce mamy dodatkowy spell pod obrażenia i po krótkiej chwili, też w zależności od tego, jaki mamy range od naszego targetu, no bo jak stoimy blisko, no to szybko zaczną te speary spadać, a jak stoimy troszkę dalej, to, to ten delay jest większy. Musimy troszkę dłużej poczekać wtedy, aż ten dodatkowy atak za, zacznie zadawać obrażenia. Na F jeden mamy kolejny rzut. To oczywiście im więcej mamy adrenaliny, tym e, więcej zadam obrażeń, no bo to akurat mamy straighta, no ale generalnie to zużywa nam adrenalinę. No i na Berserk mode wchodzimy w Berserka i po prostu rzucamy tymi spearami
Adrenaline rising.
cały czas. Na Mirażu Speara mamy na blisko, jest to broń powerowa. Trochę Mighta nakłada weakness. Na dwójce mamy taki efekt, jakby taki kwiatek się pojawia i jeśli target dostanie obrażenia z tego zewnętrznego pola, to otrzymuje ich więcej. No i też dostajemy Clarity Effect. W momencie jak mamy Clarity Effect na sobie, to trójka, czwórka, piątka mają dodatkowe efekty, Condition Remove dodatkowy, dodatkowy Phantasm i Stun. Trójka to jest też Evade, Blur Effect leczy nas, czwórka i piątka to są doskoki. Stworzył się ten Phantasm, piątka tak samo doskakuje. Więc jak macie na przykład na utility jakiegoś blinka, z kimś się bijecie na P V P, możecie sobie odskoczyć, tym doskoczyć, znowu odskoczyć, tym doskoczyć, odskoczyć, doskoczyć, klony zrobić, odskoczyć i sobie tak skakać.
I'm neither here nor there.
No ale wiadomo, do tego też można wpleść ten Clarity Effect odpowiednio, bo jak użyjemy sobie na przykład dwójki i potem piątki, to piątka nam resetuje dwójkę.
Feel the fury.
Też jestem tutaj na Mirażu, więc można zobaczyć ten atak na Mirage Cloaku też dość fajnie bije, więc całkiem fajnie to wygląda. Też yy, ciągle jest ten efekt takich rozbrysków jakby. To jest chyba właśnie za Speara. I jak mamy klony, iluzje atakują, to też to się nakłada. No to się może podobać albo nie, to też to w zależności kto co lubi. Na Revenancie mamy opcję, aby rzucać na daleko. Jak podchodzimy na blisko, to zmienia się autoatak, więc to jest ta nowa wersja. I zobaczmy, to jest brońka pod Kondi na dwójce, co mamy.
Feel the fury.
Taki rzut zwykły chyba spearem, tak jest. Spada z góry i nakłada kondycję. Abyssal Rays Cooldown Reduction ten seconds. Tutaj mamy Abyssal Rays, może, może w ogóle powinniśmy od tego zacząć, mm, bo to rzucamy i nabijamy sobie staki Crushing Abyss. Im więcej staków mamy, tym po prostu więcej z piątki będziemy zadawali obrażeń. Piątka to jest powiedzmy takie nasze główne źródło obrażeń.
I feel good.
Jak użyjemy sobie dwójki, no to, to zbijemy cooldown na tej piątce, także bardzo fajnie. Trójka to jest dash, evade. Też redukujemy sobie cooldown pod piątką. I czwórka tak samo, redukujemy cooldown, to, to nakłada chilla, to jest pull. I też z trójki w sumie, jak mogliście zauważyć, takie bomby się jakby nakładają i jak ktoś w to wejdzie, to, to eksploduje.
I feel good.
Więc takim głównym założeniem tutaj jest po prostu nabijanie sobie stacków z piątki. Też możecie zauważyć, że model postaci troszkę się zmienia, taki bardziej mroczny jest. Na pięciu maksymalnych stackach. Wchodzi w takiej demon mode jakby. No i musimy patrzeć, zwracać uwagi na te staki, bo na pięciu stakach mamy zwiększone obrażenia, jest efekt. Też tutaj mamy coś takiego, że when swapping weapons at maximum stacks unleash Abyssal Rays, czyli nabijemy sobie max stacki. Mamy trzy, cztery, pięć. Jak swapnę broń? No rzeczywiście.
Feel the fury.
Swapujemy brońkę, tylko że wtedy te staki nam e, znikają i musimy je nabijać na nowo. Z tego co widzę. No ale całkiem fajne. Na Thiefie Spear, jak można zauważyć, na dystans rzuca, a na blisko machamy. Tutaj mamy coś takiego jak lead attack, który przerzuca się na follow-up, który przerzuca się na finisher. I to jest powiedzmy takie combo tutaj, niezależnie od tego, który spell użyjemy, czy dwójkę, czy trójkę, to obydwa spele się przerzucają na kolejny i to nam daje możliwość używania różnych kombinacji. Ta brońka, z tego co widzę, jest taka hybrydowa, chyba trochę power, trochę kondi, więc w zależności jakie itemy założycie, to będzie biła albo z powera, albo z kondi. Pewnie któryś tam z buildów będzie troszkę lepszy, inny troszkę gorszy. Zobaczymy, jak to będzie. Tutaj domyślnie mamy hmm, chyba Condition Daredevila, z tego co widziałem. Tak jest, więc może będzie bardziej kondi niż power, ale to zobaczymy. Na czwórce mamy e, atak rzucany.
I to jest też ciekawe, bo jeśli użyjemy go po finisherze, czyli którymś, którejś dwójce albo trójce, ten atak się liczy jako lead attack i, i od razu skipujemy tą pierwszą fazę i też dostaniemy bonus do obrażeń dziesięcioprocentowy. To też oprócz tego dejzuje na piątce mamy mm, bloka, no i też jak użyjemy go po finisherze, no to blokujemy mm, troszkę dłużej. Też na bloku się leczymy, a co do speli, no to dwójka, pierwszy atak bije na blisko, trzeci tak samo. Pierwszy, drugi i trzeci chyba biją z bliska, tak? Pierwszy, drugi, trzeci, no to na range'a nawet można zobaczyć. Ten trzeci atak ma troszkę większego range'a, dwieście czterdzieści. Z trójki doskakujemy. Kolejny jest na range'a i kolejny to jest stealth attack. To też jest boon removed. To jest dość dużo tych speli. Tutaj mamy na przykład life siphona dość, dość dużego. No i oczywiście mamy stealtha, mamy też stealth attack. To tak dziubie trochę ten target. No i wróćmy do tej czwórki, więc użyję jej po finisherze i dostaję ten efekt i od razu za zaczynamy od follow-upa. Więc można zrobić taką kombinację, że klikam sobie dwa razy dwójkę, potem czwórkę, nabijam sobie ten efekt, potem dwa razy trójkę, mam stealtha, wbijamy sobie reveala, potem znowu można mieszać. No naprawdę kombinacji tutaj pewnie będzie dużo. Jakaś tam konkretna rotacja też pewnie powstanie. No ale tutaj jest dużo swobody, można się pobawić, gdzieś tam na open worldzie na pewno też będzie troszkę więcej zabawy z tym, bo mamy także doskok wbudowany, więc to jest też zawsze spoko.
I feel good.
Żeby podskoczyć do targetu mamy bloka w razie problemu, więc całkiem fajnie to wygląda. No i jeszcze opcja rzucania na dystans, to chyba najbardziej mi się podoba. Szkoda, że nie każde klasy to mają dostępne, no ale zmiana, możliwość po prostu odejścia od targetu, jak jest zbyt gorąco i dalsza możliwość zadawania obrażeń jest całkiem spoko. Przedostatni będzie Necro, Elementalistę sobie zostawimy na koniec, bo tam jest troszkę tego więcej. Necro bije na blisko, jak można zauważyć, i tutaj mamy coś takiego jak Soul Shardy. Możecie zauważyć, że jak atakuję, to nabijają mi się dookoła postaci takie shardy, to jest z trzeciego autoataku, ten Soul Shard. No i nabijamy sobie, no i z dwójki konsumujemy to i zadajemy tym więcej obrażeń wtedy. Trójka tak samo, nabija nam Soul Shardy, to jest taki atak na blisko. Zasięg sto trzydzieści, to też zbija C C. Czwórka to jest rzut, który później możemy aktywować drugi raz, żeby się przeteleportować. Nabijamy sobie te Soul Shardy oczywiście. No i piątka, krótko ładujemy atak.
który koro-, nie koruptuje, tylko usuwa buny i także nakłada efekt, który sprawia, że target nie może dostać kolejnych boonów przez cztery sekundy. To ma trzy staki, no jakby dostał boona, no to po prostu stack znika, a boona nie dostanie. I też bardzo fajna sprawa, że jak na przykład użyjemy sobie dwójki, stargetujemy czwórką, doskakujemy, dwójka nam się resetuje, więc zawsze po doskoku mamy dostępną tą dwójkę, nieważne co. Mm, to też fajnie możemy na przykład skombować sobie z piątką. Klikamy dwójkę, czwórkę, odchodzimy, klikamy piątkę, teleport, ściągamy z targetu buny i go dobijamy z dwójki, całkiem fajne. Na trójce, tak jak już wspomniałem, tutaj jest Dazik, także możemy interruptować i to też w zależności od tego, jeśli zinterruptujemy jakiś spell, to ten Daze jest dłuższy, jak mamy określoną ilość shardów na sobie, no to też dodatkowo nakładamy tutaj Immobilize'a, więc jest kilka takich interakcji, na które można zwracać uwagę. Tutaj też jest chill dodatkowo, no ale generalnie to tyle. Dość prosta brońka pod power, bo tutaj żadnych kondi nie widzę. Może całkiem fajnie się sprawdzić. I na końcu został nam Elementalista. Tutaj mamy cztery żywioły. Oczywiście na każdym żywiole mamy po pięć spelli, więc jest dwadzieścia. Na Weaverze jest jeszcze więcej, bo te żywioły się mieszają. No ale szybko przez to sobie przelecimy. Na pierwszym ataku to jest po prostu tysiąc dwieście range'a, to jest bardzo fajne. Zadajemy obrażenia. Na dwójce mamy kolejne obrażenia z burningiem, to po prostu rzucamy. Trójki to są takie buffy na każdym elemencie, więc tutaj dostajemy buny i też kolejny atak zadaje większe obrażenia. Czwórka też na każdym elemencie, na każdym żywiole działa tak, że targety w centrum dostają albo więcej obrażeń, albo jakieś efekty dodatkowe na nie nakładamy. Na ogniu tutaj akurat właśnie zadajemy więcej obrażeń, więc chcemy dobrze celować. No i na piątce na każdym elemencie mm, mamy coś takiego i to ładujemy generalnie. Trzy jakieś spele musimy użyć, no na przykład trzy autoataki. I w zależności od tego, czy chcemy wzmocnić ten efekt, no bo to jest takie pole, wulkan, możemy teraz rzucić, albo poczekać, po trzech autoatakach rzucić. I normalnie to też macie opisane, że to jest Lesser Volcano, po trzech mamy Volcano, no i wiadomo, że ten Volcano, ten już bardziej nabafowany, ma dodatkowe efekty, zadaje więcej obrażeń, albo no też w zależności od tego, jaki mamy element, no to coś innego robi. Wejdźmy sobie, sobie teraz na wodę. Na wodzie tak samo tysiąc dwieście range'a, tutaj mamy dodatkowo healing, tutaj mamy chilla, to jest taki beam do przodu na target. Na trójce mm, obniżamy sobie cooldown po użyciu, to jest też evade, taki skok.
Więc yy, na przykład mogę użyć potem czwórki. Czwórka to jest pull, jeśli target stoi w tym wewnętrznym polu, to go pullnie. No ale to ma normalnie dwadzieścia sekund cooldownu, więc mogę rzucić trzy plus cztery, no i ma trzynaście. Także całkiem fajnie. No i tutaj mamy też dodatkowo mm, na piątce coś takiego, że to zadaje obrażenia, a także leczy. No i wiadomo, w zależności od tego, czy to naładujemy, czy nie, to jest taka fala. No i mamy dodatkowy efekt, jak to całe naładujemy. Teraz na powietrzu. Powietrze zadaje też obrażenia, oczywiście tysiąc dwieście range, a każdy ma tysiąc dwieście. Vulnerability dodatkowo. Tutaj mamy kolejnego vulna i mamy też coś takiego, że rzucamy to po prostu i jest, jest dodatkowy vulnerability. Na trójce mamy efekt super speeda i nasz kolejny spell zadaje zawsze krytyczne obrażenia. Na czwórce mamy taką trąbę powietrzną, takie tornado. No jak jest ktoś w środku, no to go podbija do góry, to jest C C. I na piątce mamy Daze'a z obrażeniami. Jak to naładujemy, wciskamy, no i leci sobie ten projectile. I na ziemi bleeding, czyli to jest y, opcja pod kondi, jakby ktoś chciał, to jest cripple, ale nie wiem, czy tutaj będzie jakiś build pod kondi, to po prostu tak tematycznie chyba zadaje bleeding, no ale kto wie, może jakiś kondi build też na to będzie. Zobaczymy. Na dwójce mamy cripla, to się, się troszkę ładuje. Na trójce mamy barierę i nasz kolejny atak nakłada Daze'a. To jest całkiem spoko. Na czwórce zwiększone obrażenia, jeśli jest target w centrum, no i też nakładamy mu weakness. I na piątce, jak naładujemy, damage, cripple, blind, weakness, vuln. Także bardzo fajnie. Zazwyczaj chyba zawsze opłaca się to ładować. Um, no bo mamy po prostu dodatkowe efekty. Jak to wygląda? Zobaczmy. Trzeba to naładować. Trzy. Też tym strzelamy, no i leci. Jak sprawa wygląda na mieszanych elementach? Generalnie będziemy mieli oczywiście dwa spele od jeden do dwa z naszego nowego elementu, no i czwórkę, piątkę ze starego i do tego trójka będzie tym y, mieszanym. I tutaj mamy Stability Swiftness i też jest coś takiego jak Recharge Reduced, więc no to można oczywiście sobie kliknąć. Jak teraz wejdę sobie na y, wodę, to zobaczcie, co się stanie, jak od razu kliknę trójkę. Od razu mi ściąga cooldown z F dwa, przez co mogę zmienić sobie z elementu na dual i od razu wejść podwójnie w jakiś element.
To też także usprawni troszkę rotację.
Feel the fury.
Tutaj mamy akurat aury na wodzie i na ogniu. Jak przechodzimy na elektro, tak samo. Tutaj mamy akurat Swiftness, Condition Removed. Elektro Earth, tutaj jest Swiftness. I takiego Storma tworzymy, to jest Projectile Destroy. Na wodzie i na ziemi mamy Healing Swiftness.
Feel the fury.
Jeszcze chyba nam został um, Lightning Earth, no i tutaj też mamy... A nie, to już było. To, co nam jeszcze zostało, to chyba było Stability, um, chyba Fire Earth. O, tutaj jest Super Speed z Mightem i ze Swiftnessem.
I could outrun a centaur.
No tutaj generalnie jest dużo tych spelli, ale bardzo fajnie to rozwiązali, że możemy sobie wejść na mm, dual spell i od razu przejść całkowicie pod buffy, no bo wiadomo też elementalista na, na Weaverze ma ten Elements of Rage, więc całkiem fajnie można sobie wejść na wodę, poskastować.
Feel the fury.
Mm, okej. No i to by było generalnie na tyle. Jakbyście mieli jakieś pytania odnośnie G W, czy ogólnie no, całej gry, no to możecie pisać. Zapraszam na streamy, zapraszam na Discorda. No i jak materiał się oczywiście podobał, chcecie być na bieżąco, zachęcam do subskrypcji na kanale. Trzymajcie się i do następnego. Hej.